Archanioł Boży Gabriel, posłan do Panny Maryi, Majestatu Trójcy Świętej, tak sprawował poselstwo k'Niej. Zdrowaś Panno, łaski pełna, Pan jest z Tobą, to rzecz pewna. Panna się wielce zdumiała z poselstwa, które słyszała. Pokorniuchno się skłoniła, jako Panna świątobliwa. Zasmuciła się z tej mowy, nic nie rzekła aniołowi. Ale poseł z wysokości, napełniony boskiej mądrości, rzekł jej: nie bój się, Maryjo, najszczęśliwszaś Panno miła, znalazłaś łaskę u Pana, oto poczniesz Jego Syna.